Halo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj przychodzę do Was z, wydaje mi się, że fajnym filmikiem. Widziałam takie filmiki, wydaje mi się, że już u Nikoli, Dr. Book, u Izy, Książkowej Baby i jeszcze pewnie jakieś inne. A mianowicie, że będę czytać jakby książki jednego wydawnictwa, a tutaj w sumie jest z jednej serii. W sensie nie serii takiej, <laughs> wiecie, pierwszy tom, drugi, trzeci, tylko serii, które wydawnictwo ma. Tak mogę to nazwać. A przez ten weekend będę czytać książki z serii z żurawiem, czyli z wydawnictwa Bo Wiem, ale też wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Nie wiem, jak te nazwy tam działają, ale tak się nazywa. I przez weekend stwierdziłam, że poczytam. To są dość krótkie książki. Ja przeczytałam póki co jedną książkę z serii z żurawiem, ale bardzo wszyscy polecają tą serię, polecają te książki. To są takie książki z różnych miejsc na świecie, które zdecydowanie wprowadzają coś takiego innego, fajniejszego, więc jak najbardziej mam książki z serii z żurawiem i chciałabym je sobie przeczytać. Chociaż wszystkich raczej się nie uda, ale myślę, że dwie się uda. I ja czytałam już jedną książkę. To jest Dziewczyna w fioletowej spódnicy i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Już wielokrotnie na kanale, w różnych polecajkach, w różnych rzeczach znalazła się ta książka, w różnych ulubieńcach, bo to naprawdę była świetna książka, którą przeczytałam praktycznie, nie, przeczytałam na raz w kawiarni i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobała. Ja ją czytałam z polecenia Ewy, Spilling the Matcha i tak. Więc będziemy sobie czytać książki z serii z żurawiem. Mam chyba 4 w domu, takie, które mogę przeczytać, więc jakby jest okej. Zacznę chyba od najnowszej premiery, Kornik, bo wydaje się to być bardzo ciekawa i fajna pozycja, więc jak najbardziej po nią sobie sięgnę, ale też wydaje mi się, że chciałabym przeczytać Perfekcyjny świat Miwako Sumidy, bo to kupiłam, jak byłam w Poznaniu i Antek bardzo, bardzo mi to polecał. Ewa też wiem, że w swoich polecajkach dawała, ale Antek stał nade mną i <laughs> bardzo, bardzo mi polecał to, więc jak byłam, to kupiłam. Więc myślę, że te dwie chciałabym przeczytać, a jeszcze mam dwie o kotach i to już myślę, że będą takie opcjonalne. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Jak będziecie chcieli inne wydawnictwa albo inne serie, to dawajcie mi znać. Ja na pewno chętnie zrobię. No tutaj akurat to jest seria z żurawiem, ale na przykład możecie podać właśnie wydawnictwo, typu nie wiem, jakie są wydawnictwa? Nie wiem, Uroboros albo Fabryka Słów. Akurat fantastyczną podałam. Anyway, mam nadzieję, że te książki mi się bardzo spodobają, bo z tego co wiem, naprawdę, naprawdę dobre pozycje wychodzą w tej serii. Więc no, liczymy na bardzo dobre rzeczy. Ale tak, enjoy.
Zaczynam moją pierwszą książkę, czyli Kornik. Jest też krótka, ma 100 coś tam stron, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że to dopomoże mojemu zastojowi. Ale tak, mam nadzieję, że będą fajne te książki, które sobie wybrałam. Ale mam nadzieję, że ta mi się spodoba. To jest najnowsza premiera i bardzo się cieszę. W ogóle bardzo lubię te wydania, bardzo mi się podobają. One są jakby takie jakby trochę malowane, coś takiego. Bardzo mi się to podoba i tak. I Łesiuniu sobie leży tutaj. Myszkuje. Będę rot w łóżku, bo stwierdziłam, że dzisiaj jest sobota, odpoczywam, będę czytać. Mam mój szlafroczek, który wam pokazywałam. It's so cute. Zawsze chciałam sobie kupić tutaj szlafroczek, bo miałam w domu u rodziców, a tu nie miałam. I kupiłam ten and it's so cute. Więc tak, siedzę z Olaplexem na głowie i tutaj w łóżeczku jest idealny sobotni jakby vibe. That's exactly co kocham. Cześć! Do vlożka nagraj. No cześć, misiaczku! Tihihihi. Pysiu. Jestem w połowie książki i chciałam Wam nagrać update, bo ona, tak jak mówiłam, jest bardzo krótka i już minęłam w sumie połowę, ale chciałam w każdym razie zrobić update. To jest książka hiszpańska i tutaj mamy historię, troszeczkę mamy też wrzuconych fragmentów o wojnie, która trwała. Mamy jakby historię domu rodzinnego, ale obecnie mieszka tam babcia i wnuczka i mamy perspektywę i babci, i wnuczki. I w tym domu dzieją się takie dość dziwne rzeczy. Ta rodzina nie jest z bogatych, nie należy do bogatych rodzin. I dzieją się w tym domu dość dziwne rzeczy. Mamy takie cienie jakby i wiecie, bardziej creepy vibe. Ale póki co bardzo mi się podoba, bardzo ciekawie jest. Ta perspektywa właśnie babci i wnuczki bardzo mi się podoba, bo to, co ta babcia mówi, jest bardzo ciekawe i bardzo fajne. I mamy też właśnie taką trochę historię rodzinną, co też jest ciekawe. Ja lubię bardzo takie historie, więc jak najbardziej mi się podoba. Jestem ciekawa, co się zadzieje dalej, ale tak czy tak, na razie jest bardzo fajnie.
Bardzo też fajnie jest napisana, no czyta się tak bardzo przyjemnie. I myślałam, że będzie troszeczkę bardziej tak właśnie dziwnie, ale mam wrażenie, że jeszcze troszeczkę im będziemy dalej, tym bardziej się zadzieje. Tak przynajmniej takie mam poczucie. Zobaczymy, jak skończę, bo już wątpię, żebym robiła jakiś update, no bo mówię, no ta książka jest dość krótka. Dlatego też nie chcę za bardzo mówić, co się konkretnie dzieje, bo no to jest tak naprawdę książka na jedno posiedzenie. I tak. Ale ja, że jestem w zastoju, to troszkę, wiecie, tak ją czytam tak nie na raz, tylko sobie odkładam, coś tam robię i w ogóle, ale myślę, że to jest spoko książka na zastój, bo łatwo, szybko się czyta i jest krótka, więc jakby szybko sobie ją skończę i będę miała takie, o, mam skończoną książkę. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak macie zastój, to ja absolutnie nigdy nie wezmę się za grubą, grubą książkę, bo wtedy mam takie poczucie, że jeszcze ciężej, jeszcze trudniej mi to idzie. A jednak jak jest krótsza książka, to tak fajnie idzie. Wydaje mi się, że te książki z serii z żurawiem są bardzo fajne, ciekawe, mają coś takiego innego w sobie, więc bardzo się cieszę, że mam to. I tak, Klaudia gra na kompie, dlatego słyszycie klikanie myszki constantly.
Przepraszam.
A jak mi boli głowa, to jest ulubiona rzecz, jaką chcę słyszeć. It's not. Ale tak, idę dalej czytać. No prawdopodobnie skończę. Zrobię Wam update później tej książki, a dzisiaj idziemy wieczorem na Priscilla. Nie jestem jakoś very excited, bo widziałam bardzo dużo opinii, że film jest ładny, ale dość słaby. Albo taki, no nie wiem, no jakby nie wprowadza nic nowego, nie daje jakby nawet nowej perspektywy, no nic, po prostu tylko jest taki, żeby był ładny. Więc widziałam dużo takich opinii i jestem trochę taka, wiecie. Ale mam nadzieję, że będzie fajnie, tak czy tak. Siunia. Siunia się nakrzaczy, bo kraduje pączka. O, proszę. Kto to jest? Was. Jest taka mgła. Śmiesznie na dworze. Przychodzę do Was z tego samego angle, ale troszeczkę czasu później. I skończyłam Kornika. Bardzo mi się podobała ta książka. Już tak jak mówiłam, myślałam, że w tej następnej połowie książki troszeczkę wejdziemy mocniej i rzeczywiście było mocniej, moim zdaniem. Naprawdę świetna jest ta książka i jeszcze dopiska w podziękowaniach autorki, że dziękuję babci ze strony matki za to, że pozwoliła mi opowiedzieć historię swojego domu i swojej rodziny. Więc mamy jakby inspirację wziętą z życia autorki, z życia jej rodziny, więc to jest dodatkowo wspaniałe moim zdaniem. Naprawdę ta książka jest świetna. Bardzo dobrze się to czyta, tematy tutaj poruszone, jakby taki komentarz, różne komentarze tak naprawdę społeczne, o których jakby no nie mogę za bardzo mówić, o co chodzi, bo No uważam, że trzeba tą książkę przeczytać i samemu jakby dojść do pewnych rzeczy i też po swojemu zrozumieć pewne rzeczy, a jeżeli ja powiem, jakby jakie wątki tutaj są Hello. Jakie wątki tutaj są poruszane, to troszeczkę ujmę waszemu jakby experience, jeżeli macie ochotę to przeczytać, a uważam, że zdecydowanie jest to książka przeczytania. To jest w ogóle moja druga książka serii z żurawiem, bo pierwszą, którą przeczytałam, była Kobieta w fioletowej spódnicy i bardzo, bardzo mi się podobała. Dalej jest ze mną ta książka. Dałam jej chyba 4,5 gwiazdki, ale cały czas mnie kusi, żeby zmienić na 5, bo to jest zdecydowanie jeden z moich takich ulubionych thrillerów psychologicznych i jedna w ogóle z fajniejszych książek, jakie czytałam. I to też zdecydowanie jest jedna z ciekawszych i takich bardziej intrygujących książek, które czytałam, dlatego bardzo, bardzo polecam. Troszeczkę taka mroczniejsza. Mam wrażenie, że takim głównym aspektem tej książki to jest właśnie ten taki gnijący dom, gnijąca jakby rodzina. Jakby wiecie, o co chodzi. To jest taki główny, mocny aspekt tej książki i mi się to bardzo podoba, bardzo to jest fajnie zrobione, naprawdę. Wow, nie wiem, czy to nie jest debiut tej autorki. Jak na debiut w ogóle robi naprawdę mocne wrażenie i na pewno ta książka zostanie ze mną na dłużej, pomimo tego, że była dość krótka, to jednak robi naprawdę spore wrażenie i bardzo się cieszę, że druga książka z serii z żurawiem, którą ogólnie przeczytałam, jakby też mi się bardzo podoba. Dlatego mówię, że te książki z tej serii wydaje mi się, że to są bardzo, bardzo ciekawe pozycje i takie, po które na pewno warto sięgnąć, ale też jakby niecodziennie sięgamy po takie pozycje i naprawdę robią wrażenie, więc mamy to przeczytane. Teraz muszę wybrać kolejną książkę z mojej półeczki, którą będziemy czytać, ale ta była naprawdę świetna i bardzo się cieszę, że czytałam i też bardzo polecam. Czytajcie, czytajcie sobie. A teraz idę zaraz wybrać kolejną książkę. Dzisiaj pewnie, nie wiem, może zacznę. Na pewno bardziej jutro będę czytać, bo no już jest trochę później. Ja się muszę niedługo ogarniać i tak jak mówiłam, będziemy jechać do kina, więc... Ale bardzo się cieszę, że przeczytałam. Jednak nie poczytałam nic, bo poszliśmy sprzątać w szafkach w łazience, co jest osiągnięciem, bo było dużo rzeczy, które zalegały, niepotrzebnych, jakby wiecie, o co chodzi. Więc nie czytałam dalej. Teraz idziemy do kina, Priscilla i tak. Wyglądam jak kimkolwiek, w sensie mój outfitik.
Jesteśmy już po filmie, wróciłyśmy do domu i o dziwo, tak jak mówiłam wcześniej, że szłam trochę z takim nastawieniem, nie wiem, czy spodoba mi się ten film, nie jestem w 100% pewna, ale o dziwo bardzo mi się podobał i mam wrażenie, że może jestem trochę delusional i może sobie <laughs> trochę dopowiadam, ale nie wiem, nie sądzę, bo w trakcie oglądania jakby cały czas myślałam o tym, bo dużo osób zarzuca temu filmowi, że jakby on jest taki dość nudny, nie ma za bardzo fabuły, tylko jest taki, wiecie, nie wiem, mam wrażenie, że on był taki ociężały, taki właśnie jakby spowolniony cały. To wszystko było takie, wiecie, tak o. Ale ja mam wrażenie, że to było jakby totalnie celowe, bo takie właśnie było życie Priscilli. Były takie bardzo dobre jakby shiny moments, kiedy Elvis miał dobry humor, kiedy było dobrze. Ona po prostu tam była, żeby być dla niego i jakby jej życie się wokół tego kręciło, a kiedy on ją odrzucał albo, no nie wiem, nie było go, to ona właśnie była taka. I po prostu też samo to, że ona gasła i gasła i gasła coraz bardziej, tym bardziej, że oczywiście on ją sobie znalazł i wziął. Inaczej tego określić nie można, jak ona miała 15 czy tam 14 lat. Więc specjalnie wybrał sobie dziewczynkę, którą może sobie uformować na taką kobietę, jaką on sobie życzył w relacji oczywiście. Więc ja uważam, że to było celowe. Przepięknie nagrane, piękne zdjęcia, piękne kostiumy, piękne wszystko, bardzo, bardzo ładnie to wyglądało. Ale też samo to, co się działo, też mi się podobało, bo właśnie mam wrażenie, że taki był zamysł, ale no mówię, dużo osób zarzuca jednak temu, że nic się nie działo, było tak, wiecie, smętnie, ale chyba właśnie dla mnie przynajmniej o to chodziło, że było smętnie, bo takie było życie. No i tak, więc bardzo mi się podobało. Jak patrzę na to, to myślę o tym, że fajnie to zostało wykonane i wcale nie jestem zła. Jacob Elordi, tak jak słyszałam, że fajnie zagrał Elvisa, tak się zgadzam. Ta aktorka, ja nie wiem, wydaje mi się, że też fajnie zagrała właśnie to takie... Właśnie ona jest taka bez wyrazu, jakby cały film, ale wydaje mi się, że o to chodziło, że ona miała być taka bez wyrazu. Że jakby taki był zamysł tego wszystkiego. Mówię, może się mylę, <laughs> może trochę sobie ja nadinterpretuję, ale wydaje mi się, że nie, że tak to właśnie wyglądało. Szczególnie, że jakby Priscilla jest jakby co-producer tego filmu. Więc no, wydaje mi się, że tak to miało zostać właśnie, taki wydźwięk miał być. Więc no, Ja jestem zadowolona. Nie wiem, idźcie sobie sami, <laughs> zobaczcie i dajcie mi znać, jak Wam się podoba, jakie Wy macie odczucia. Były rzeczywiście takie momenty, które się troszeczkę aż za bardzo ciągnęły, ale i tak myślę, że było dobrze, więc jestem zadowolona z tego. Tak jak mówiłam, dzisiaj już nic nie poczytałam i zaraz idę spać, bo jest późno, ja jestem bardzo <laughs> zmęczona, bo dzisiaj jakoś rano się mega obudziłam. I tak, i jutro będę czytać, więc jest taka szarówa na dworze, że musiałam włączyć światło. Chociaż jest jakby jeszcze wcześniej, więc okropnie, ale zaczynam kolejną książkę, czyli Perfekcyjny świat Miwako Sumidy. To bardzo polecał mi Antek, tak jak mówiłam wcześniej, więc mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawa. To już jest trochę dłuższa, więc pewnie mi troszkę dłużej zajdzie na czytaniu. I wątpię, żeby udało mi się coś jeszcze przeczytać, więc podejrzewam, że będą tylko te dwie książki, ale też taki raczej miałam zamiar, więc that's fine. Ale jestem bardzo ciekawa tej pozycji, więc... Klaudia też zaczęła czytać serię z żurawiem, czyta Kornika, bo powiedziałam, że był fajny. Co powiesz? Na razie nie wiesz, o co chodzi.
Na razie jest very bizarre.
Bo jest początek. Która to jest strona? 20. No, na początku nie wiadomo, o co chodzi, ale potem już wszystko ładnie się klaruje.
No to super, bo na razie naprawdę jest bardzo dziwnie i nie mogę się połapać.
Tak, ale to jest ten początek. Potem już będą jakby rzeczy takie bardziej.
Okej.
Bez.
Bardziej?
Bardziej zrozumiałe już, jak będziesz wiedziała, o co chodzi.
Dobrze. Książka jest krótka, ma 120 stron, więc mam nadzieję, że to będzie niedługo.
No. Klaudia ma zaolejowane włosy również.
Nie, po prostu się nie bałam 10 dni.
Nikt.
Przychodzę z update'em i póki co jestem w połowie, więc dosłownie w połowie, bo jest chyba 280 stron, a jestem jakoś na 140 któreś. I póki co jest dość ciekawie. Książka jest o dziewczynie, która dowiadujemy się na samym początku, że popełnia samobójstwo, ale jej życie, mam wrażenie, że jest trochę obłożone różnymi sekretami, troszeczkę jakby ma jakieś najbliższe osoby, ale jakby oni nie wszystko o niej wiedzą i tak, you know. I tutaj przez pierwszą połowę książki, bo teraz weszłam w część drugą i przez pierwszą połowę książki była perspektywa chłopaka, który przez kilka miesięcy był bardzo blisko z Miwako i nie byli razem, ale bardzo, bardzo byli ze sobą blisko i jakby byli sobą zainteresowani, wiecie, o co chodzi. Więc bardzo dużo jest z tego i przez takie fragmenty tego, co się między nimi działo, jak wyglądały ich rozmowy, takie rzeczy, dowiadujemy się coraz więcej o Miwako, coraz więcej i jakby cały czas próbujemy poskładać to, dlaczego ona najpierw zniknęła, potem właśnie popełniła samobójstwo. Chcemy się tego dowiedzieć. I teraz weszłam w drugą część książki, gdzie tutaj chyba będziemy mieć bardziej perspektywę jej najlepszej przyjaciółki. No i oni jakby we dwójkę próbują rozwikłać, co tak naprawdę się stało. I póki co jest bardzo fajnie, bardzo właśnie ładnie się to składa. Te takie fragmenty ich życia, fragmenty ich rozmów. Bardzo, bardzo przyjemne. Na razie nie jest to mój jakiś wielki zachwyt, ale jest bardzo fajnie i tak jak mówię, przyjemnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Nie mam takiego poczucia, że na przykład nic się nie dzieje albo coś takiego, więc to też jest na pewno na plus w takiej historii, gdzie rzeczywiście chcemy się czegoś dowiedzieć. No i zobaczymy, no mówię, jeszcze mam całą połowę książki. Może się okazać, że tutaj się zadzieją jakieś super rzeczy i będzie zachwyt, ale no na razie nie wiem, na razie jest dobrze po prostu. Będę czytać dalej, pewnie już update finalny zrobię Wam jutro, bo już jest późno, niedziela wieczór i ja już zaraz pewnie pójdę spać, ale jutro Wam na pewno zrobię finalny update.
Takim sosikiem nie za bardzo mi tutaj to smakowało.
Zaczynamy.
Daleko jest mi do sajgonek z estrady.
Bo że się poniosłam cię od samochodziku.
Nie są najgorsze. Nie są tak mocno nasiąknięte tłuszczem, jak mogłoby się wydawać, jak w niektórych po prostu Chińczykach są podawane.
Tak. Buzi. Buzi.
Jest całkiem sporo tego farszu tutaj i rzeczywiście jest on taki
Buzi. Buzi.
Tutaj real.
różnorodny, aczkolwiek 18 zł za takie dwie sajgonki, no to jest dosyć sporo, nie oszukujmy się, za 18 zł, no znowu to powiem, ale zjemy małego kebaba.
Buzi. Buzi. Chcesz buzi? Nie Nie.
Składa się zestaw to po prostu.
Skończyłam Perfekcyjny świat Miwako Sumidy i przychodzę już do Was z finalnym update'em tego weekendowego, powiedzmy, nie wyzwania, nie wiem, jak to nazwać, ale tego weekendu w każdym razie. I ta książka też mi się bardzo podobała, więc tak naprawdę ten filmik utwierdził mnie tylko w twierdzeniu, że bardzo podobają mi się książki z serii z żurawiem i uważam, że te książki są bardzo dobre, ciekawe, całkiem inne niż pozostałe książki, które czytam, więc myślę, że to jest naprawdę coś fajnego. Tutaj już mówiłam, o czym jest ta książka, ale coś, co bardzo, bardzo mi się podobało tutaj, to że mam wrażenie, że niektóre rozdziały, niektóre części kończyły się takim cliffhangerem, że albo zmuszało Was, żeby czytać dalej, a jeżeli nie można było czytać dalej, bo na przykład, nie wiem, już musiałam iść spać, to i tak myślałam o tej książce i myślałam, co tam się zdarzy dalej, o co tam chodzi, bo pomału cały czas odkrywaliśmy coraz bardziej historię Miwako Sumidy, co się dzieje, jakie były jej powody, ogólnie co po prostu działo się w jej życiu. Myślę, że bardzo fajnie też się zakończyła ta książka. Bardzo mi się podobało, jak na przestrzeni czasu właśnie dowiadywaliśmy się coraz to nowych rzeczy, coraz to nowych wątków. Po prostu jak została poprowadzona ta książka. Może ona być czasami, mam wrażenie, myląca niektóre rzeczy, bo czasem w połowie rozdziału na przykład przenosimy się do jakichś wydarzeń z innego okresu albo coś takiego, więc trzeba się czasem troszeczkę skupić, żeby się nie pomylić w liniach czasowych, bo mamy tutaj różne przeskoki. Ale i tak myślę, że to nie ujmuje tej książce i jest bardzo, bardzo dobra, bardzo fajna, więc kolejna książka, która mi się podobała, bardzo się cieszę. Słyszałam dobre rzeczy o niej i też mogę potwierdzić, że jest bardzo dobra, więc no bardzo się cieszę. Cieszę się, że i Kornik, i Perfekcyjny Świat Miwako Sumidy bardzo mi się podobały. Teraz już mam przeczytane 3 książki z serii z żurawiem i wszystkie 3 mi się podobały, więc such a slay. Będę czytać na pewno kolejne, tak jak mówiłam, mam jeszcze 2 w domu, więc na pewno też za jakiś czas po nie sięgnę. I tak, no i cieszę się, że zrobiłam taki filmik, cieszę się, że poczytałam trochę więcej. Też mam wrażenie, że niektóre filmiki troszeczkę dają mi motywację, żeby wyczytywać rzeczy na przykład, które mam w domu, no i że te książki miałam w domu, to cieszę się, że w końcu po nie sięgnęłam, bo akurat Kornik jest nową premierą, ale to kupiłam już jakiś czas temu i cieszę się, że w końcu mogłam po to sięgnąć. Więc bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki filmik, akurat z serią z żurawiem, ale jeżeli chcielibyście jakąś inną serię albo jakieś inne wydawnictwo, żebym poczytała w jakimś filmiku, to dawajcie mi znać koniecznie. A na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku.